No hejka, wszyscy, luckyluke777 Was witam w kolejnym odcinku, a dzisiaj rozpakowałem gazetę Just Kick It, najnowszą, która dzisiaj jest w kioskach dostępna. Mamy dwie saszetki z Top Class obecnej edycji plus Holo Giants z Nicolo Barellą. A żeby nie było nudno, to sobie rozegram też meczyk PSG Interem czterema saszetkami z naklejkami z obecnego sezonu Ligi Mistrzów, który już dochodzi do mety. Z paczki dwie mamy z Top Classa i rzeczonego Barellę. Co nam gazeta proponuje, zerknijmy tam. Wspominka o kolekcji Top Class. Najcenniejsi piłkarze świata. Haaland, Vinicius Junior po 200 baniek, 180 Bellingham, tak, Yamal, Mbappé 180, Saka 150, Musiala, Wirtz 140, Foden 130, tak jak Fede Valverde. No i jeszcze kilku innych Polaków znajdziemy w tym gronie. Od Rodrigo do Harry'ego Kane'a też. Od 10 do 130 miałem warci. Droga na Mundial, czyli walka o Mundial przyszłoroczny. Do kotła czarownic Polska wraca. Są mega gwiazdy, jest kolekcja kart związana z tymi rozgrywkami klubowymi. Jak widzimy, w grupie A mamy Palmeiras, Porto, Al Ahly, Inter Miami. W grupie B mamy PSG, Atletico, Botafogo, Seattle Sounders. W C mamy Bayern, Auckland City, Boca Juniors i Benfica. Grupa D to jest Flamengo, Esperance Tunis, Chelsea. Miał być klub Leon, ale okazało się, że klub ma jeszcze tego samego właściciela jak jeden z tych klubów, więc z miejsca klubu Leon ktoś na pewno wejdzie. Co do grupy E mamy River Plate, Urawa Red Diamonds, CF Monterrey, Inter. Grupa F to jest Fluminense, BVB, Ulsan, Hyundai, Mamelodi Sundowns. W G mamy City, Wydad Casablanca, Al Ain, Juventus. W grupie H Real Madrid, Al Hilal, Pachuca, RB Salzburg, więc no na pewno będzie to spotkanie, w którym gwiazd nie zabraknie. Haaland, Dembele, Mbappé, Bellingham, Kane, Messi, Zieliński, czy też Gittens. Z Młodzieżowe Mistrzostwa Europy. Trafiliśmy na grupę z Portugalią, Francją i Gruzją. Możecie zobaczyć tutaj. O wielkiej piłce, która jest w Polsce. Kariera Joshua Kimmicha i co nieco informacji o nim. A na plakatach Mbappé, Pedri, Barca, Lewy, Dembele, Gerrard, Turbogrosik nasz.
Futbolowa wiedza. Za inne zagadki, puchary, czyli trofea, które piłkarze rywalizują. Zasłużeni dla Polski. Tutaj, jak możemy zobaczyć, mamy Szczęsnego, Glika, Żewłaka, Michała Krychowiaka, Żmudę, Szymanskiego, Zielińskiego, Dejnę, Lato, Lewego i Błaszczykowskiego. Kolejne zagadki. A tat Władysława Żmudy co nieco. Są prace czytelników oczywiście. Piszcie w komentarzach, czy rozpoznajecie którąś ze swoich prac. Jest krzyżówka i konkurs. Na zestawy 5 zestawów po 5 saszetek. Wystarczy ten konkurs rozwiązać. I tym podobne. Więc ja na pewno znów spróbuję. Kolejne prace czytelników, więc piszcie w komentarzach, czy którąś z tych rozpoznajecie. A następne wydanie, które jest 24 czerwca, będzie miało ponownie top klasa, ale tylko jedną paczkę. Będą naklejki z FIFA Club World Cupa i będzie opaska kibica, więc na kolejny numer trzeba będzie czekać i pewnie naklejki i karty w przyszłym miesiącu już z tej kolekcji trzeba będzie zdobyć. A na pocztówkach Beckham, Rafinha, Nico Williams i potężny Erling. Więc teraz nie przeciągamy za bardzo i otwieramy paczuszki. I zobaczymy, czy uda się Inter przy kolekcji Top Klasa trafić. Więc najpierw od Top Klasa zaczniemy, a później sobie meczyk PSG Inter zagramy tymi saszetkami naklejkowymi. Mamy winnera Enzo Fernandeza z Argentyny, Max Power Undav, Niemcy, Electric Andrich, Niemcy, Masterclass Modric, Real, tego Konate z Francji, Van Dijk z Liverpoolu, Ruben Dias, City, no i Morata z Hiszpanii. Mamy Elektryka Gravenbercha, Liverpool, Williams Yamal, Magic Mix Hiszpania, Olise Impact Hero, jest Udogie Future Star, Włochy, do tego Grealish City, Wirtz Niemcy, Baena Hiszpania, no i Inter. Ostatecznie jedna karta wpadła, Henricha Mkhitarjana, więc jak na dwie saszetki to i tak nie ma źle. Ale żeby nie było nudno, to zagramy sobie właśnie mecz PSG Inter z pomocą naklejek z Ligi Mistrzów z tego sezonu. Mam 4 saszetki, bo tyle mogłem zakupić w swoim budżecie. No i zobaczymy, co tam się uda trafić. Jest, proszę bardzo, Mbappé, Morita Sportingu, Świeciaki, kapitan Sportingu Hjulmand, A tutaj mamy João Palhinha, Impact Signing, Bayern, do tego Piazza i Theo Hernandez. Więc wiemy, że Milan już poza pucharami, więc nie będzie grał, więc łatwiejszy będą mieć kalendarz na przyszły sezon. Mamy Abela Ruiza z Girony, Bolonia Aebischer, pierwszy świeciak to logo Aston Villa, a drugi to Bellingham. Team of the Season 23-24. Tego Aston Villa Bailey i Celticu mamy Alistaira Johnstona. I proszę bardzo, Polak Rodak, Majecki, Monaco, Celtic, Taylor. Pierwszy świeciak to logo Girony. Drugi świeciak Salma Paralluelo. One to watch, piłkarka Barsy. Do tego Ederson z Atalanty i Angel Herrera z Girony. I saszetka finałowa. Zobaczymy, co tutaj będzie. Mamy Antona, Borussia, City, Doku. Pierwszy świeciak to kapitan Lipska Orban. Oni też nawet w ogóle nie grali w ogóle w pucharach. No i mamy Team of the Season 23-24 z kobiet, Basza, zawodniczka Lyonu. Do tego Hadżan z Young Boysów. No i PSG ostatecznie 1-0 w naklejkowym starciu wygrywa sprawą Bradley'a Barcoli, więc no jak możecie zobaczyć, trochę nam naklejek powpadało. No, nie było first stickerów żadnych, ale mimo to, jeśli bym najlepsze miał wskazać, to na pewno dziewczyny z Barsy, no i Lyonu. Te dwie. A tak poza tym nic więcej, więc zobaczymy, jak ten finał PSG Inter się rozegra. W moim pojedynku było tylko 1-0 ze sprawą Barcoli i tyle, więc piszcie w komentarzach, co wam w kartach z tej gazety wpadło i czy też coś na naklejkach trafiliście ciekawego, jeśli otwieraliście, więc co, zostawiajcie lajki, zostawiajcie suby, klikajcie i do zobaczyska następnym razem. Do końca roku pamiętajcie, chcę cyfrę 500 subów przekroczyć, a na 1000.